Okej, słuchaj. Znaleźliśmy się obaj w tak zwanym punkcie zwrotnym. Więc teraz uważaj. Jeśli to nie był sen i naprawdę istniejesz, to musisz to udowodnić. I to od razu. Wierzyłem w ciebie od bardzo dawna, okej? Przez całe życie właściwie. Jest napisane, że znaleźli sierść i D N A Yetiego. I to w Michigan. Przecież to super blisko.
A ten znowu swoje.
Widziałeś te nagrania, Clawd. To prawda.
To samo mówiłeś o kosmitach. I wielkanocnym zającu.
Błagam. Zając naprawdę istnieje.
Tak.
Jesteś mi coś winien. Nie musisz wiele robić. Tylko daj mi znak, żebym wiedział. Jaki chcesz. Choćby najmniejszy. Wiedziałem. Istnieje. Wow! Wow! <laughs> Śnieg? Jack Mróz.
Czy on powiedział?
Jack Mróz?
Znów powiedział. Powiedział. Powiedziałeś.
Jack Mróz.
Dokładnie! To, to ja! Jack Mróz! To moje imię! Wymówiłeś moje imię. Zaraz, ty mnie słyszysz? Ty, ty, ty mnie widzisz? Ha! Ty mnie widzisz? Ty mnie widzisz? Ha!
<laughs> Wyczarowałeś śnieg!
No tak!
W moim pokoju!
No tak!
I istniejesz?
Tak! A kto wywołuje śnieżycę i bitwy na śnieżki? Każdy na każdego! Dobra, komu amunicję? Nieźle! A, pamiętasz, jak wczoraj szalałeś na sankach? Oj!
O, mamciu!
Tak!
Jamie, Jamie, żyjesz tam?
Kurczę, ale ważne.
Wow! Widzieliście? Ale jazda! To też ty?
To też ja!
Ekstra!
Prawda?
A co z wielkanocnym zającem i zębową wróżką? To nie... Święty Mikołaj. Wielkanocny zając? Piaskowy ludek. Zębowa wróżka! Wiedziałam, że przyjdziesz.
No tak, oni też są.
Czy oni też...
Tak, tak, tak! Oni też istnieją! Wszyscy!
Wiedziałem!
Jamie, z kim ty rozmawiasz?
Um,
Jamie, a czapka? Chcesz, żeby Jack Mróz odmroził ci uszy?
kto to jest Jack Mróz?
Nikt, skarbie, to takie powiedzonko.
Z Jackiem Mrozem?
Okej.